Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem SeBoL i w tym oto poradniku chciałbym Wam przedstawić, jak zainstalować plugin do O B S Studio. O B S Studio to jest lepsza trochę wersja, moim zdaniem, od zwykłego O B S-a, ponieważ możemy, e, mamy więcej opcji, e, ale to nie ten poradnik. Dobrze, więc przejdźmy do naszej przeglądarki. W moim wypadku to jest Opera, ale na Chromie jest tak samo. Przechodzimy do naszej pierwszej zakładki, u mnie to jest trzecia, już sobie przeniosę. Mamy standardową stronę O B S-a, link będziecie mieli w opisie. Przechodzimy tutaj, mamy Get O B S Studio i wybieramy na, na naszego Windowsa. Pobieramy sobie to, tak jak tutaj widzicie, ja już mam pobrane, e, w pliku pobrane, tam gdzie standardowo się zapisują pliki. Dobrze, potem przechodzimy do drugiej zakładki, link też macie w opisie. E, zjeżdżamy troszkę niżej i mamy na naszego Windowsa plugin Browser Plugin dla O B S Studio. Klikamy Download i też nam się pobiera, zwłaszcza że już mam, e, pobrane, to nie będę pobierał. Wykorzystamy sobie w tym poradniku, e, Twitchalerts, Alertboxa, e, z mojego Twitcha. Minimalizujemy sobie przeglądarkę, przechodzimy do naszego folderu pobrane, tam gdzie się zwykle zapisują nasze pliki. Możecie oczywiście zmienić sobie miejsce, ale to nie ten poradnik. Dobrze, najpierw musimy zainstalować naszego O B S-a. Klikamy tak, next, czytamy sobie tutaj, I agree i wybieramy, gdzie ma zainstalować się, em, nasz program, tak? Musicie to zapamiętać, żeby potem przejść następnie do tego programu. Ja mam na dysku D, Program Files osiemdziesiąt sześć, O B S Studio. Standardowo jest na dysku C i reszta jest tak samo. Ja już nie będę tego instalował, klikajcie sobie po prostu install. Dobrze, wyjdziemy. Teraz odpalamy naszego archiwizatora i tutaj najważniejsza rzecz. Teraz przechodzimy do naszych ukrytych ikon i wyłączamy naszego antywirusa. Teraz gdzie jest wyłączenie antywirusa? <laughs> Wyłącz na dziesięć minut. Tak. Wyłączyliśmy naszego antywirusa na dziesięć minut. Oczywiście po zainstalowaniu tego możecie sobie zrestartować komputera, to sam się Wam włączy. Dobrze. E, mamy dziesięć minut, więc na spokojnie to zrobimy. Zamykamy już nasz folder pobrany, zostawimy nasz archiwizator i przechodzimy do folderu komputer. Ja miałem zainstalowane na dysku D, Program Files osiemdziesiąt sześć i O B S Studio. Jak widzicie, mamy taki sam plik O B S Plugins. Teraz po prostu wystarczy przenieść go, czyli tak naprawdę rozpakować. Klikamy tak, akceptujemy wszystkie możliwości. Tutaj wykonaj dla wszy-, następnych stu trzydziestu czterech konfliktów. Po prostu, żeby Wam się nic nie blokowało, proszę.
Muszę zamknąć O B S a. Spróbuj ponownie. Dobrze. Już mamy zainstalowany nasz plugin, możemy zamknąć archiwizator, możemy zamknąć folder. Przechodzimy do naszego programu O B S Studio. Ja sobie go dodałem do zakładki, przypiąłem raczej. I ja na potrzeby poradnika stworzyłem sobie dodatkową scenę YouTube. Scenę możemy oczywiście stworzyć, dodaj i jaką chcemy, źródło obrazu. Dodaj browser source. Oczywiście możemy sobie wybrać jakiś poprzedni, który stworzyliśmy sceny, ale na potrzeby filmu tworzymy nową. Możemy sobie ją nazwać, nie wiem, ee, Twitch. Okay. Twitch. Napisałem, nie wiem co. Dobrze. E, wyskakuje nam pierwsza opcja, U R L. E, wybieramy sobie, mm, przechodzimy raczej do naszej przeglądarki ponownie i ja sobie skorzystam właśnie, tak jak Wam mówiłem, z Twitch Alertsów. E, przy-, jeśli też chcecie z tego skorzystać, to przechodzicie do Stream Widgets, Alert Box i mamy tutaj pierwszy link, który kopiujemy. Przechodzimy do naszego O B S a i tutaj wklejamy zamiast tego O B S Project. Tutaj wszystkie opcje możemy sobie zostawić i tą opcję też zostawiamy. OK. Mamy nasz pliczek, nie martwcie się, że, nie, nie, że zniknęło, ale to tak po prostu musi być, bo żaden alert na tarasie nie, e, nie wygląda tak. O, dobrze. Teraz na potrzeby filmu pokażę Wam, jak to działa. Tak dokładnie działa Alert Box, e, który właśnie jest Twitch Alertsów. Podobnie właśnie wygląda tak samo na standardowym O B S-ie, ale do O B S Studio potrzebujemy właśnie innego pluginu, który Wam teraz przedstawiłem. Więc dziękuję Wam serdecznie za odcinek. Możecie wpaść na mojego Twitcha. Będziecie mieli link w opisie, na mojego Facebooka, e, gdzie udostępniam Wam nowe filmiki oraz udostępniam Wam, kiedy, e, prowadzę aktualnie live'a. Więc zapraszam Was na te media społecznościowe. Jeśli macie jakieś pytania do poradnika, możecie je wpisać w komentarzu. Oraz jaki chcielibyście jeszcze poradnik zobaczyć w moim wykonaniu. Może być to do O B S a albo O B S Studio. Więc dziękuję Wam serdecznie za odcinek. Trzymajcie się, miłego dnia. Siema, narapa, cześć!